W 2026 agencja AI i n8n będą martwe. Będą uważane za scam i nikt nie będzie chciał z Wami działać. Jeśli teraz prowadzisz agencję AI, posłuchaj do końca. W 2026 nie będzie możliwości sprzedawania template'ów do n8n za 2-3 tysiące złotych. Po prostu to nie będzie wartościowe dla potencjalnego właściciela firmy. Co będzie najważniejsze w 2026 roku, to opakowanie Twojego serwisu, Twojego produktu. Żeby to opakować jako software, jako system, a nie jakiś template czy zbudowanie workflow w n8n. Widzę teraz wiele osób z mojej branży, które mają w opisie, pozycjonują się jako eksperci w budowaniu scenariuszy w n8n albo w Make'u, albo buduję automatyzację w n8n w Zapierze i oszczędzam czas. To nie będzie interesować właściciela firmy, gdzie ty to budujesz tak naprawdę. Jeśli myślisz, że w 2026 sprzedasz taki template za 2-3 tysiące złotych, to jesteś w dużym błędzie. W 2026 każdy będzie świadomy i będzie wymagał od Ciebie po prostu systemu. To, co możesz zrobić, to w dobry sposób opakować swoją automatyzację. Oczywiście używamy do tego wszystkiego n8n i Make'a, ale najważniejszy jest sposób, w jaki to przedstawiamy. Tutaj mamy nasz Logic Automate panel klienta, mamy witaj ponownie, oto podsumowanie Twoich automatyzacji, mamy dashboard, czyli zaoszczędzone pieniądze, zaoszczędzony czas, rozwiązane problemy, ROI, główne problemy rozwiązane, automatyzacja procesów fakturowania, eliminacja ręcznych raportów, automatyczne kampanie e-mail marketingowe, integracja systemów ROI, analiza ROI. Następnie tu mamy automatyzację, czyli aktywna automatyzacja 9, całkowity czas oszczędzony 187. Mamy średni czas, automatyzacja faktur, e-mail marketing, raportowanie sprzedaży, integracja systemów, obsługa zamówień, monitoring KPI-ów. Mamy tutaj również klientów i analizę ROI. Dlatego jeśli Ty nie zaczniesz z klientem pracować jak z partnerem biznesowym, czyli zrozumienie jego problemów, zrozumienie jego danych, procesów i określenie właściwego celu, to ani ten dashboard, ani Twój template nic Ci nie pomoże. To jest najważniejsze w tym wszystkim i dlatego jeśli Ty chcesz się tego wszystkiego nauczyć i jesteś zainteresowany nową technologią, automatyzacjami, skomentuj ten post AI, a odezwę się do Ciebie i dodam Cię do darmowej społeczności. Hej!